Dobra, w środku będzie El Gabriel. Broń w kaburze czy czymś tam i wchodzimy.
Tak jest.
No no kogo mi tu przywiało? Wypierdki z tej niby rebelii. Czego chcecie?
Mamy propozycję współpracy, razem możemy zyskać więcej i pokonać wspólnego przeciwnika.
Ta. Niby kogo?
Omegę.
Chyba was cyce pieką. Macie życzenie śmierci czy co? Pocałuj tam mnie wrowa, brać ich chłopaki.
Dobra, plan B.
Kur. Ku. Ale akcja. Skąd pan wiedział, że wpadniemy do śmieci, a nie siupniemy na bruk?
Nie wiedziałem, improwizowałem. Do aut, wywalamy stąd.
Grubo.
Wracamy do bazy. Dobra, plan z gangusami nie wypalił. Jutro spróbujemy z rantomami z ulicy.
Dobrze przepana. Zbieram ludzi i coś się zrobi.
Może nadal się gniewa, albo dobra dzwonię.